To będzie podcast o jedzeniu. Foodcast. Apetyczne rozmowy dla każdego. Kuchnia dla normalnych ludzi. Odcinek 29. Prezenty do zjedzenia. Dzień dobry, cześć, dobry wieczór. Nie wiem, w jakiej porze dnia jesteście, ale ja jestem późną nocą. Praktycznie środkiem nocy nagrywam dla Was ten odcinek, ale jestem już spóźniona całe 2 dni i bardzo serdecznie Was za to przepraszam. Powiedziałabym, że musicie mi wybaczyć, ale to jest Wasza decyzja, czy musicie, ja po prostu o to bardzo proszę. Natomiast dzisiaj co to będzie za odcinek? Będzie on o mojej ulubionej formie jedzenia, czyli o jedzeniu, które jest okazywaniem miłości i sympatii drugiemu człowiekowi. Dziś opowiem Wam o tym, jakie prezenty jedzeniowe warto robić, czy trzeba mieć do tego specjalne zdolności i dlaczego jedzenie to najlepszy prezent nie tylko dla kulinarnych freaków. Zapraszam. Nie wiem, czy Was znudzę tym odcinkiem, czy też nie, czy może zaintryguję, albo przeciwnie, będziecie rzucać przysłowiowymi jajkami czy pomidorami w moją stronę. Przypominam, że na pomidory teraz sezonu nie ma, a jajka, zwłaszcza te od szczęśliwych kurek, należy szanować. Mam takie wrażenie, że teraz wszyscy mają takie kalendarze adwentowe i grudniowe wyzwanie jedzeniowe, no i jeszcze polecajki, tak, na prezenty, takie prezentowniki na blogach i tego typu rzeczy. Z jednej strony mnie to cieszy, a z drugiej nie chciałabym żadną miarą powielać już tego, co jest. Mam takie założenie dla samej siebie, żeby po prostu nie powielać. To jest czasem trudne, czasem sama się frustruję na to, kiedy tworzę przepisy i mam za duże wymagania wobec własnej inwencji twórczej, żeby wiecie, nie była to sałatka pieczona z pieczoną dynią i jarmużem. No ale dzisiaj będzie po prostu po mojemu i opowiem Wam o tych rzeczach, które sama robię lub po prostu wcześniej robiłam. Rok 2020 jest totalnie szczególny i mam wrażenie, że mówię teraz o prezentach, czyli w pomikołajkowy tydzień, no to już jest za późno, ale takie to jest nieaktualne i w ogóle nie tak, to bo wszyscy zrobili zakupy świąteczne przed 11 listopada. Zawsze myślałam o sobie, że jestem dobrze zorganizowana, bo moje prezenty były gotowe w okolicach 20 grudnia. Ale tu się okazuje, że jest inaczej. Mnie ten rok pandemii i wielkich zmian już nie dziwi, ale strasznie mnie ciekawi to, co będzie dalej. Już dawno nie było takiego odcinka, wiecie, z robieniem wstępu do wstępu, no i właśnie dziś on będzie. No bo dlaczego w ogóle jedzenie?
A dlaczego nie? Żyjemy w świecie rzeczy, gdzie jest tych rzeczy dużo za dużo, za bardzo. I chociaż żadną miarą nie nazwałabym siebie minimalistką, mam za dużo książek, za dużo talerzy, sprzętów i sprzęcików. Oczywiście ja ciągle uważam, że mam mało, dlatego nowe książki kucharskie przydadzą mi się oczywiście, no ale wiecie, o co chodzi. Jestem za tym, by dawać doświadczenia i przeżycia bardziej niż rzeczy. Myślę ogólnie, że takie podejście do prezentów, że ja robię dla kogoś coś do jedzenia, spędzam z nim czas i myślę, to jest bardzo spoko prezent. To jest coś, do czego ja też sama potrzebowałam dorosnąć, że nie rodzimy się z czymś takim po prostu. A kultura, w jakiej się wychowujemy, w jakiej ja się wychowywałam w latach 90., to zupełnie zaprzeczenie takiego stawiania na przeżycia, na takie doświadczenia, na takie bycie, na emocje na przykład. Jeśli słuchacie mnie od dłuższego czasu i regularnie, no to słyszeliście już o tym z 500 razy, ale czas, który spędzamy z ludźmi przy stole, to jest bardzo ważny czas. To jest czas, do którego musimy wrócić, którego na nowo musimy się nauczyć. Nie dlatego, że taka jest tradycja, nie dlatego, że ja tak każę albo ktokolwiek, ale dlatego, że wszystko i jedyne, co w życiu mamy, to emocje, to przeżycia, to miłość i to bliscy. One są zawsze nasze, zawsze będą nasze. Mamy tylko siebie samych i tych, których kochamy. No i w końcu czas w obecnych czasach jest najcenniejszą i najbardziej pożądaną walutą. I nie mówię tego jako takiego pustego frazesu. Pomyślcie na przykład teraz o tym, że słuchając mnie robicie coś innego. No chyba że ktoś leży i słucha albo siedzi przy biurku, bo co tydzień planuje sobie 30 minut na słuchanie podcastu. No to ja mam dużą wyobraźnię i chciałabym oczywiście, żeby tak było, ale jestem realistką. Nie jest tak. Jest za to 1000 rzeczy, które walczą o naszą uwagę. Obowiązki domowe, pasje, wydarzenia online, media społecznościowe. Tego jest wszystkiego bardzo dużo. Dlatego jeśli zdecydujemy się na takie prezenty, które są doświadczeniem, które są spędzaniem czasu, w które też włożyliśmy czas i emocje, żeby je przygotować, to dajemy dużo więcej niż tylko zwykłą rzecz. No i przechodzimy do konkretnego tutaj działu naszego dzisiejszego odcinka, mianowicie co jest najlepszym prezentem. Konkretne pomysły. No i zacznę tak banalnie, bo ciasto. Bo ciasto, które ty zrobisz i ono wcale nie musi być świąteczne. Może to być po prostu twoje popisowe ciasto. Znam dziewczynę, która robi najlepszą malinową chmurkę na ziemi, inną, która robi takie najlepsze na świecie pleśniaki, że po prostu głowa mała. Jeśli coś jest twoje, twoje i ludzie to uwielbiają i im się z tym kojarzysz, no to dlaczego im tego nie dać, nawet na święta?
Pieczenie sernika to nie jest prosta sprawa, ale i sernik, i szarlotka to są takie dwa ciasta, które są polską klasyką. Jednocześnie nie znam ani babci, ani cioci, czy innej starszej pani, która nie byłaby absolutnym mistrzem w tej dziedzinie. Jeśli umiesz to robić, to z okazji urodzin, imienin czy właśnie świąt nie musisz kupować kolejnego niepotrzebnego wazonu, kubka czy figurki, która nic nie znaczy, ale stoi i zbiera kurz, ale możesz właśnie przygotować to ciasto i spędzić czas z drugą osobą. Kolejny taki przykład na jedzeniowy prezent to owoce, owoce i owoce. Te sezonowe zwłaszcza, mogą być też takie bardziej egzotyczne. I uwierzcie mi, ananas, który jest chyba jedynym produktem, którego nie cierpię, nie lubię i nie toleruję, ale taki ananas jest dużo fajniejszy niż na przykład kwiaty w bukiecie albo czekolada, a z pewnością ananas jest lepszy niż plastikowe zabawki. Ja osobiście uważam, że owoce to najlepszy prezent dla dzieci, sama mam takie doświadczenia i będę to bardzo mocno propagować, że to, co możesz dać dziecku dobrego, to właśnie owoce. To kup mu ananasa, pomelo, pomarańcze, jabłka, mandarynki, cokolwiek, co dziecko może jeść, w zależności od swojego wieku i co lubi, melony na przykład. I to będzie dużo lepsze niż plastikowe zabawki. Moim absolutnym top of the top na święta i na prezenty świąteczne jest domowa granola. Właśnie w ostatni weekend już robiłam pierwsze porcje takiej granoli w odsłonie świątecznej. Moi znajomi, moi bliscy bardzo to lubią. Oni wiedzą, że jak jest taki okres przed świętami, jak się spotykamy, to ja zwykle przywiozę taki słoiczek domowej granoli z ciastkami korzennymi, z jakimiś takimi korzennymi przyprawami i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo fajny akcent, bardzo miły. No i bardzo serdecznie go polecam, bo można taką domową, świąteczną granolę bardzo zrobić. Łatwo, bardzo łatwo zrobić. Zapraszam Was do moich wyróżnionych relacji na Instagramie, bo tam zdaje się, że mam taki przepis krok po kroku, jak taką zrobić, także polecam. Oczywiście pierniczki ręcznie zrobione i każde ciastka. To jest taki czasochłonny prezent, ale z serca. No i co najważniejsze, ma długi termin ważności. Jest może banalny, ale fajny. I to też jest fajny taki patent na to, żeby na przykład dzieci uczyć robić prezenty, żeby je zaangażować na przykład do takiego tworzenia takich ciastek, później ich ozdabiania. To jest bardzo fajny też sposób na to, żeby uczyć tych młodszych od nas tego okazywania ciepła, bliskości, serdeczności w taki sposób, że właśnie wkładamy czas i wysiłek w przygotowanie czegoś dla kogoś. To trochę tak jak rysowanie laurki. Kolejnym fajnym pomysłem są domowe konfitury i przetwory. Na przykład konfitowany czosnek, albo kiszona marchewka, albo nawet i kiszone cytryny. One potrzebują jakieś 4-6 tygodni, więc tutaj Przygotowanie musi nastąpić już teraz w tej chwili, albo może się nadawać na prezent noworoczny i też na okres karnawału i tego takiego czasu, kiedy może będziemy trochę więcej jeść, to świetnie się sprawdzi. No i kiszone cytryny to jest chyba taka klasyka już takiej kuchni na wyższym poziomie. Bardzo serdecznie Wam polecam, są rewelacyjne. Można też zrobić łatwo i teraz na czasie dżem mandarynkowy albo dżem pomarańczowy. Więc tutaj droga wolna. Jeśli macie rękę do kiszonek, to można też zrobić sok z buraka albo taki zakwas buraczany na Wigilię. I to już jest taki dobry czas, żeby się tym zająć. No i to będzie naprawdę idealny, 100% trafiony prezent przed świętami. Nie wiem, czy mówiłam to w podcaście tutaj, ale ja lubię alkohol i domowe nalewki, takie wiecie, dla zdrowotności są po prostu świetne. Można robić takie nalewki imbirowe, takie na przykład właśnie najbardziej klasyczne na bazie korzenia imbiru, skórki z cytryny, miodu i na przykład whisky. Bardzo takie proste i fajne. Można robić takie świąteczne likiery na bazie na przykład cukierków albo też takie z połączeniem przyprawy piernikowej. To też jest fajny prezent, taki oryginalny, no i taki pasujący i w święta, i w zimę, i w taki czas około świąteczny i noworoczny. No i też nadający się na świętowanie, na jakieś spotkania, na Sylwestra. Nawet jeśli nie będziemy go spędzać razem w większym gronie, to przecież odwiedzając kogoś, nawet tylko zostawiając mu paczkę pod drzwiami albo wysyłając nawet taką przesyłkę, to robimy coś naprawdę bardzo fajnego i trafionego i wierzę, że to się przyda. Z takich rzeczy około też nalewkowych to fajny jest na przykład taki syrop imbirowy, do którego potrzebujemy tylko wody, cukru i imbiru i to w takich proporcjach dwie części wody, jedna część cukru, no i na każdą szklankę tam około 100 gramów imbiru. To też jest bardzo proste, też można coś takiego zrobić. Jeżeli ktoś jest smakoszem, lubi na przykład kuchnię, to możecie mu zaproponować domowy eliksir wanilinowy albo nawet czysto waniliowy. Jeśli Wam się uda kupić po prostu wanilię, to ją zalewamy wódką albo spirytusem, w zależności od tego, do czego mamy dostęp. No i to też odstawiamy na kilkanaście dni, kilka tygodni, no i na świąteczne wypieki będzie jak znalazł. Klasykiem też w moim wykonaniu i prezentem, którego nauczyłam się od innych, bo ja sama taki dostałam, jest świąteczne kakao, czyli przygotowanie takiej specjalnej mieszanki z prawdziwego kakao, takiego dobrej jakości, z przyprawami, z cynamonem, mielonym kardamonem, mielonym imbirem, taką jakąś mieszanką przypraw korzennych. No to jest naprawdę fajna rzecz.
No i nie byłabym sobą, gdybym Was nie odesłała do jakiegoś swojego przepisu. I właśnie na przepis na takie świąteczne kakao prezentowe znajdziecie na blogu VMaga. No i przewagą też tego przepisu nad całą rzeszą innych jest to, że robi się go błyskawicznie. Czyli jakby przygotowanie takiego kakao świątecznego zajmuje jeszcze mniej czasu niż przygotowanie domowej granoli. Więc tak, to może być dobry prezent dla tych, którzy zaśpią. No i też fajnym takim pomysłem, jeśli jesteśmy w temacie przypraw i takich ciepłych rzeczy, są po prostu przyprawy. Więc jeśli znasz kogoś, kto lubi gotować, no to zawsze możesz mu podarować coś oryginalnego. I tutaj, nie wiem, jakaś dobra sól, jakaś fajna oliwa, takie coś, co może nie kupuje się na co dzień. To będzie zawsze okej. I jestem pewna, że każdy, kto lubi gotować, ucieszy się z takiego prezentu. I mówię to po swoich własnych doświadczeniach. Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś podarował mi jakąś przyprawę i ja bym się z niej nie cieszyła. Możemy też pokusić się na przykład o takie żurawiny albo orzechy w czerwonym winie, czyli też takie jakieś przetwory i tego typu podobne rzeczy, na przykład o ocet cynamonowy, gdzie wystarczy tylko kilka kawałków cynamonu, trochę octu winnego z białego wina, czyli też po prostu łatwo dostępny składnik. Do tego na przykład kilka gałązek bazylii, no i naprawdę to będzie coś fantastycznego. Idealnie coś takiego nadaje się jako marynata do mięsa, do sosów, do sałatek, do pikli. No i będzie do wykorzystania przez wiele tygodni. W temacie takich domowych, prostych, świątecznych, okołoświątecznych smaków i przetworów, no to przecież wszelkiego rodzaju cytryny w miodzie, pomarańcze, pomarańcze z orzechami, to są wszystko rzeczy, które można w łatwy sposób zrobić. I tak jak ostatnio chyba opowiadałam Wam o takich zimowych, słodkich rzeczach i przekąskach, no to na przykład pomyślcie sobie o takich dekoracyjnych pomarańczach w czekoladzie, albo w ogóle pomarańczach w czekoladzie, które przygotowujecie dla kogoś i po prostu kogoś tym obdarowywujecie. I to jest fajne do zjedzenia, do udekorowania domu i sprawia, że po prostu myślimy o kimś wtedy, kiedy patrzymy na ten prezent, którym byliśmy obdarowani, albo go po prostu jemy. To była taka krótka i bardzo nieoczywista lista. Może skończę ją jeszcze jednym akcentem związanym z jedzeniem. Jeśli spotykacie takiego frika kulinarnego, jak na przykład mnie, to zawsze też spoko prezentem będzie voucher. I to zarówno na kulinarne warsztaty online, ale też na przykład do takiego sklepu jakiegoś z sprzętami i w ogóle akcesoriami kulinarnymi, albo właśnie przyprawami i tak dalej. Możecie też się pobawić na przykład w domu, w rodzinie albo w parze, w związku I przygotować sobie własnoręcznie taki kupon lub serię kuponów na dobre jedzenie. To jest takie zjawisko, które zwłaszcza polecam parom i innym obywatelom w związkach. Świetne też takie doświadczenie, żeby zwrócić uwagę na to, że na co dzień serwując sobie jedzenie, dbając o siebie, tak naprawdę okazujemy sobie miłość. No i ja dziś będę kończyć. Ode mnie to tyle. Mówiłam Wam, że grudniowe odcinki będą świąteczne i wyjątkowe i mam nadzieję, że ten właśnie dla Was taki był. Jak to w zwyczaju mam, na koniec bardzo serdecznie proszę Was o podzielenie się tym odcinkiem w swoich mediach społecznościowych ze swoimi bliskimi, ze znajomymi. Niech to będzie dla Was inspiracja. Dla mnie to będzie motywacja i wsparcie w tym, co robię, też wsparcie w docieraniu do większego grona odbiorców. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za dziś. To był Foodcast, czyli podcast o jedzeniu. A ja usłyszę się z Wami już za tydzień w kolejnym świątecznym odcinku. Do usłyszenia. Pa, pa.